Twój grudnik będzie uginać się pod kwiatami. Wystarczy użyć tych sekretnych nawozów, żeby roślina kwitła jak szalona. Grudnik jest również nazywany kaktusem bożonarodzeniowym. Wszystko dlatego, że kwitnie w trakcie zimy. Warto podczas podlewania odżywiać go naturalnymi nawozami. Wystarczy dodać jedną łyżkę do wody i podlać tym grudnika. Okazuje się, że łyżka fusów z kawy jest składnikiem, który obudzi go do kwitnienia. Aby przygotować nawóz, wsyp jedną łyżkę fusów do pół litra wody. Kawa ma lekko kwaśny odczyn P H, dlatego jest idealnym nawozem dla roślin kwasolubnych, takich jak grudnik. Dodatkowo fusy zawierają azot i inne odżywcze minerały. Mieszamy całość dokładnie i podlewamy nawozem roślinę. Zabieg powtarzamy raz na dwa tygodnie. Możesz również wykorzystać resztkę niedopitej kawy. Należy rozcieńczyć ją w proporcji jeden do pięciu. Takim prostym nawozem można podlać. Kolejny składnik do nawozu również znajdziesz w kuchni. Weź skórkę od banana. Dzięki niej grudnik obsypie się kwiatami. Nie wyrzucaj skórki po zjedzeniu banana. Jest ona niezwykle cenna podczas hodowania roślin. Potnij skórkę banana w kostkę i wsyp do miski. Następnie zalej wodą. Zawiera ona spore ilości potasu, fosforu, wapnia, kwasu krzemowego i siarki. Jest niezwykle odżywcza dla roślin. Dzięki takiej dawce minerałów kwitnienie będzie obfite, a kwiaty mocne. Pozostaw mieszankę na całą dobę. Po tym czasie odcedź ją przez sitko i podlej nią grudnika. Roślina będzie uginać się pod kwiatami. Rozkwitnie pełnią kolory, a jej kwiaty długo będą utrzymywać się na łodygach.